Mamy dzisiaj takie auto Renault Master z dwa tysiące jedenastego roku z silnikiem diesla pojemności dwa przecinek trzy litra w serii sto czterdzieści pięć koni. Wybierzemy się dzisiaj nim na pomiar mocy i potem zrobimy program i zmierzymy, co wyszło. Dobra, pierwszy pomiar.
To klikaj go.
Go. sto czterdzieści cztery konie, trzysta sześćdziesiąt niutonometrów. Przygotuj się. Go. sto czterdzieści dwa, trzysta czterdzieści siedem, czyli słabszy.
Ty, kurwa, sam płytę wybrał?
Renault Ult. <laughs> Żyje swoim życiem ten samochód. To, je, to jeździł francuskimi samochodami, ten w cyrku się nie śmieje. Go. sto czterdzieści pięć koni, trzysta pięćdziesiąt niutonometrów.
To wszystkie tak się pokrywają.
Konie, no konie praktycznie to samo, nie? Dobra, jesteśmy po pomiarze. Auto przed programem wypluło sto czterdzieści pięć koni, plus minus trzysta sześćdziesiąt trzysta pięćdziesiąt niutonometrów.
Ostatni pomiar. Busa na koksie. Powiedz, kiedy będziesz gotowy, ja ci powiem, kiedy startować.
Dawaj.
Go! Ole ma mocy! Ła! sto siedemdziesiąt dwa konie, czterysta dwadzieścia niutonometrów. Proszę Państwa, ale wynik, normalnie jak na mundialu.
Kurwa, lepszy. O. Ale już będzie okej.
No i dobra, jesteśmy po pomiarach Stage jeden. I wyszło nam coś takiego. Bezpieczna modyfikacja dla silnika w obrotach, których się najczęściej używa. Mamy plus dwadzieścia osiem koni, plus siedemdziesiąt trzy niutonometry. Auto od razu lepiej jedzie. Także jak widać, śmiało takie samochody też można modyfikować.